Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i jak widzicie, jesteśmy na koncie Skana, który zresztą napisał do mnie, czy nie chce utworzyć u niego właśnie kilku shardów. No i ja zdziwiony pytam, że przecież nie ma żadnego eventu na shardy, więc czemuż on chce shardy otwierać, ani Summon Rush, ani Champion Chase. No ale okazało się oczywiście, że to ja jestem gapa, bo mamy Winter's Path. Winter's Path się pojawiło o duszę pani Mikołajowej i właśnie Sernika. Znaczy to akurat portrety, ale dusze są tutaj <laughs> 50 tysięcy punktów, a więc no jak zwykle drogo i dużo. No ale jednym z tych właśnie czynników, które na te punkty wpływają, jest Summon Champions, a więc generalnie tutaj sobie właśnie to zrobimy. Więc 21 tysięcy punktów już Skan ma, już tutaj część ścieżki pootwierał, więc dajcie znać, czy robicie ścieżkę, bo ja muszę się nad nią jeszcze zastanowić. No ale jeżeli oczywiście się zdecyduję, to połączę te dwa filmy. Teraz robimy tylko część pierwszą i 6 sakredów właśnie u Skana. Oczywiście nie ma tu żadnych podwojonych szans, więc jeżeli chodzi o te złote shardy, to tylko 6%. No, ale zawsze może się coś przydarzyć. A więc jedziemy po kolei. Pierwszy z shardów. <laughs> Zobaczmy, czy <laughs> jest Longbeard. No więc przed chwilą mówiłem, że może się coś przydarzyć. Słuchajcie, ja Longbearda bardzo długo używałem jeszcze w teamie właśnie ze Skull Crown i z Sineshą. Bardzo mi się to wtedy podobało. Właśnie za tamtych czasów był to jeden z najlepszych czempionów, którzy mieli ten Ali Attack, bo na A3 on jeszcze podnosi ten damage o 20%, więc generalnie naprawdę fajny. No teraz już jest znacznie więcej tutaj opcji, ale nie wiem, czy zaraz zobaczymy, czy kropka się u Skana zaświeciła. Zaczęliśmy od A3, bo to jest to korowe jego skill. Na A1 jeszcze tutaj Powiedzmy, że ignoruje shield i block damage, atakuje jednego przeciwnika, no i na A2 ma szansę tutaj na umieszczenie weaken, a więc, ale w tych Blender teamach od razu mi się przypomniało właśnie zarówno Skullcrown, jak i Sinesze bardzo lubię, a on je prowadził właśnie tutaj w takim teamie arenowym. No więc zaczęliśmy od oldschoolowego czempiona, ale fajnego, więc zobaczmy jeszcze 5 shardów. Czemu nie? Czemu nie? No, tym razem już tylko Epic. Kunoichi. No dobrze, ja nie mam zbudowanego tego czempiona, więc nie do końca wiem nawet, co ona robi. Mamy też Licza i trzech czempionów. No jeszcze trzy szanse. Może jak tak zaczęliśmy od legendy i jest zawahanie strasznie długie, ale nie zwiastowało ono legendy. No i mamy kolejnego Ali Attack Czempiona. No właśnie Farakin się później pojawił od Longbearda. No i część osób tutaj jego bardziej może nawet używała. Zależy pewnie od miejsca. I kolejny epik, no ale to jest przez wielu wymieniany jednym tchem wśród tych najlepszych epików w grze. Geomancer, nie wiem, czy Skan ma go już na plus 4, ale jak nie ma, no to na pewno się nie zmartwi akurat z takiego epika. No i ostatni, może dobrze zaczęliśmy, to może byśmy jeszcze dobrze skończyli jakąś legendą. No, chyba tutaj zbyt duże te moje oczekiwania były w tym momencie. Nie ma kropeczki, a więc tutaj nie będzie to nowy Longbeard, ale może Faction Guardian sobie Skan tutaj coś mu pomoże albo wzmocni właśnie któregoś z tych Skinwalkersów. No i dobiliśmy 40, prawie 50 tysięcy punktów, ale już tam ta ścieżka u Skana była zaczęta. Tak więc ponownie dzięki tu za użyczenie konta i możliwość posamonowania i zobaczymy się pewnie w dalszej części. Tymczasem. Cześć, jesteśmy już tutaj na moim koncie w Raid Shadow Legends. No i miała to być de facto trzecia część, będzie <clears throat> tylko druga. Jeszcze był Manolo, któremu chwilę poświęcę, użyczył mi konto. No i filmik byłby naprawdę krótki, bo w 10 shardach właśnie w tym Extra Legendary Event, który sobie dzisiaj u mnie stoczymy, Wylosowałem mu Lorda Chamforda, którego nie mam, a wydaje się, no może nie topową legendą, ale całkiem jest przyzwoity i wpadła Nagma, której ja też nie mam. O, akurat może Nagmy to mniej żałuję, choć ze względów kolekcjonerskich u mnie na przykład byliby to dwaj nowi czempioni. No tak wyszło niestety, że ten krótki filmik się gdzieś tam rozsypał, więc dzięki Manolo, że użyczył mi to konto, ale no niestety nie zobaczycie tego summoningu. No i tak, ja jeżeli chodzi o tą ścieżkę Winter's Path, to ją w zasadzie dopiero zaczynam. Zobaczymy, co tu sobie dzisiaj wylosujemy i na niebiesko świeci się portal, więc ten Extra Legendary event kończy się już za 7 godzin. No i najwyższy czas, jeżeli mam w ogóle zamiar coś tutaj powalczyć, to rzeczywiście coś spróbować. No i cóż, muszę tylko, a zresztą zobaczymy, czy muszę, jeśli miejsca nie starczy, bo u Skana w pierwszym shardzie trafiliśmy legendę, to były co prawda sakredy, a w Manolo właśnie w tej pierwszej dziesiątce, której mi się nie udało poprawnie nagrać. No to zobaczmy, co będzie u mnie. Najpierw zaczniemy właśnie od tego. I ja już no, nie jestem jeszcze w Mercy, ale mam na pewno troszeczkę bliżej do niego niż dalej, więc no tu nic ciekawego. To mam nadzieję, że aż tyle tych shardów tutaj nie spalę, no ale zwykle właśnie do tego Mercy dochodzę i tak to niestety wygląda, więc akurat goście w tym przypadku mieli więcej szczęścia, a ja muszę tu troszeczkę miejsca zrobić, ale jak widzicie, robię wszystko tutaj już generalnie prawie że na ostatnią chwilę, bo no, dużo tych rzeczy jest do roboty i musiałem też o kilka innych zadbać, więc zobaczymy, czy chociaż to będzie się w jakiś sposób opłacało. Dobra, wyrzućmy trochę tych tutaj bohaterów, potem ja sobie zrobię z tego porządek i zaraz przystępujemy do dalszych poszukiwań. No i zobaczymy, co wyjdzie z tych 1 plus 1, no bo w Mercy na pewno stać mnie, żeby się zagłębić, ale czy to koniecznie zawsze musi być Mercy, no to się jeszcze przekonamy. To już chyba trzecia dziesiątka, także rzeczywiście do tych 200, które tu stanowią granicę tego Mercy, już pewnie jesteśmy tuż, tuż. No i także tu nic ciekawego się nie wydarzyło. Spalamy to dosyć szybko, te shardy, no ale te niebieskie zwykle w tych różnych wydarzeniach nie są jakoś dużo warte. No to wszystkie niebieskie, więc no zobaczymy chociaż, co się tam ewentualnie wylosuje, bo właśnie myślę, że do tego Mercy albo już wkroczyliśmy, albo właśnie zaraz je przekroczę. Miałem około chyba 140 właśnie tych shardów bez legendy i jest na koniec dwóch orków, tak? To na pewno są to dwaj nowi czempioni dla mnie. Kompletnie ich nie kojarzę. O, tato pani orkowa, tak wygląda. Matriarch Zarguna. To chyba nowy czempion. Gdzieś tam mi przeleciał przed oczami swego czasu, ale kompletnie nie wiem, co robi. Atakuje przeciwnika dwa razy i leczy właśnie tego czempiona o 5% jego max HP przy każdym hicie. Także każdy hit ma szansę na provoke. Czempion oparty tutaj na HP. Tutaj zwiększa czas trwania wszystkich debuffów. Nie, zmniejsza czas trwania wszystkich debuffów, bo tak się zdziwiłem już na sprzymierzeńcu, a także umieszcza Continuous Heal na wszystkich sprzymierzeńcach i także Taunt i Unkillable on na tym czempionie na dwie tury. No to taki wygląda na tanka takiego dosyć. Tutaj atakuje wszystkich i umieszcza tarczę właśnie na swoich sprzymierzeńcach równą temu, czyli max HP 25% właśnie zdrowia tego bohatera. Jeżeli właśnie ta tarcza umieszczona zostanie wygaszona lub usunięta przez uderzenia, no to wtedy leczy tutaj sprzymierzeńców o 15% Max HP tego czempiona i umieszcza Strengthen. No to rzeczywiście wygląda na takiego solidnego tutaj tanka. No, trzeba się będzie zastanowić. W ogóle jeżeli ktoś ma jakieś zdanie na temat czempiona, to tego to niech da znać. No bo jest nowe, ale może ktoś już go trafił. HP we wszystkich bitwach o 30% i sprzymierzeńcy, którzy mają na sobie właśnie tą tarczę, otrzymują 10% mniej damage'u. No więc tak, to jest pani z orków, no i tutaj, a nie, ten jest jednak z ogrynów. Ugir the Wyrmeter? Dobra, nieważne, ważne, co on robi. Na A1 atakuje przeciwnika jednego i ma 100% szans po wyksiążkowaniu na szans na kradzież jednego buffa. No i a także ma szansę, żeby na nim umieścić block buffs. Tak, ten taki debuff na dwie tury. Na A2 atakuje wszystkich, ma znowu 100% szans po wyksiążkowaniu na usunięcie wszystkich buffów z przeciwników i także na umieszczenie weaken na dwie tury. Także oparty na HP champion. Tak mi się dzisiaj tu przydarzyło. Tutaj umieszcza na A3 Increase Accuracy na wszystkich sprzymierzeńcach i także umieszcza Increase Defense na tych sprzymierzeńcach, których defense jest większy od albo równy od ich ataku. Czyli na defensywnych chyba sprzymierzeńcach, tak to trzeba określić. Jeżeli przeciwnik ma, znaczy sprzymierzeniec ma atak większy niż defense, to wtedy umieszcza increase attack. Aha, to taki sprytny buff. Okej. No to jeżeli ktoś ma jakieś doświadczenia z tymi czempionami, to niech da znać. Aura accuracy właśnie na arenie tylko o 70, taka średnia bym powiedział, jeśli tylko na arenie. Ilekroć przeciwnik jest wskrzeszany, aktywuje, który to był skill, ten Earth coś tam, atakuje ten swój atak na A2, czyli może zabrać mu buffy i umieścić weaken. Jeżeli właśnie ten przeciwnik jest z jaszczurów, no to ten efekt nie może być odparty. Także aktywuje to A2 Aha, aktywowanie tego A2 nie wrzuca skilla na cooldown. Ok, no to tak to wygląda. No przynajmniej dwóch nowych czempionów, tylko jeszcze muszę się zastanowić, czy dobrzy, czy nie i gdzie ich mogę zastosować, więc jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, to chętnie wysłucham. No w Mercy musieliśmy niestety wejść, ale to muszę się już na tym swoim koncie przyzwyczaić. Dziękujemy za te wszystkie reklamy. No i słuchajcie, jeszcze sobie zróbmy duszyczki. Zobaczymy. Jest na Mortal Soulstone i Immortal Soulstone promocja, więc można by tutaj troszeczkę posamonować. Może coś ciekawego się trafi. Na razie zróbmy te malutkie i zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli chodzi o moją wishlistę, no to taka na tą chwilę tak wygląda. Chyba jest ok. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Więc na razie tu jest niestety, jeżeli chodzi o tą ścieżkę, nie liczy się jakby jakość trafionej duszy, tylko liczą się otwierane kamyki, więc tych małych nie będzie ich za dużo, ale może ja sobie coś na konto fajnego trafię, więc zobaczymy. O, jest i Infernal Baroness sześciogwiazdkowa. Jest Mariusz, no dwie gwiazdki to jest awans mojego Mariusza o jedną gwiazdkę, ale nie będziemy zmieniać go na wishliście, no bo oczywiście Mariusz każdej swojej gwiazdki bardzo potrzebuje. Więc zobaczymy, może tutaj na razie nie za dobrze to wygląda. No, nic ciekawego. Chyba na Zargale mam już lepszą duszę, więc dwie gwiazdki i tak dużo by jej nie dały. Czekamy na te pięcio-, sześciogwiazdkowe. Jest kolejna legenda Zawia, ale tylko jedna gwiazdka. Jest ta Maeve i Gurda. Na Maeve mam chyba 6 gwiazdek, ale jeszcze tego czempiona nie zrobiłem, więc w sumie bez znaczenia. No Daiti trochę mało, dwie gwiazdki. Jest któraś legenda Artak, ale też tylko jedna gwiazdka. Czy będzie jakiś taki super strzał, który mnie tu rzuci na kolana? Na razie nie widać. Potem sobie sprawdzę, czy mi coś fajnego tutaj doszło.
Dajcie znać, czy chcecie jakiś filmik o Incarnate, bo dla mnie to jest dosyć ciekawy czempion, to znaczy ja uważam, że Arbiterka to jest topowa legenda w tej grze i taki ochroniarz właśnie w postaci tej Incarnate, aż sam jestem ciekaw ją wypróbować, już mam ją chyba skończoną prawie. Felhunt u mnie ma 6 gwiazdek, więc tutaj też raczej się nie wzbogaci. No, coś fajnego. A może, no Toshiro niestety nie mam. A szkoda. Skończyło się miejsce albo skończyły się shardy. Skończyło się miejsce. Znaczy shardy, kamienie dusz może tak. Zobaczmy, czy coś fajnego doszło. No Mariusz tylko jedna gwiazdka, która mu nic nie daje, bo on jest oparty na defensie, a chyba ta druga gwiazdka, jeśli dobrze pamiętam, odpowiada za atak, więc nie bardzo, chyba że będę chciał sobie dokupywać w sklepiku. No Frey mam jeszcze, mam ją nie ascendowaną. No ta pani miała 5 gwiazdek, dostanie 6. Niech będzie, drugiej na pewno nie zamierzam robić. To taki czempion właśnie gdzieś tam może na Sintranos albo coś w tym stylu. No i to tyle, bo tutaj tych wzmocnień, no bo reszta jest nieprzygotowana, więc szybciutko usuńmy może jakieś tutaj te najsłabsze. Jeszcze tam trochę mi zostało generalnie. Właśnie sobie wszystko skasowałem. No ale widzicie, robię to w sumie już, znaczy dusze to może jeszcze tam by się świeciły z dzień, nawet nie sprawdziłem. Ale tak to, no tutaj to też niepotrzebne. Piki w zasadzie też mogę powywalać, bo one tutaj wzmocnieniem nie są. I już troszkę tego miejsca będzie. Morak sobie zostawię, bo ja tego czempiona nie mam. A może tam jest do pozyskania w tych dziwnych ścieżkach, więc dobra. Mamy jeszcze 25 tych małych duszyczek. No, ciągle nie było jakiegoś super strzału. Czekamy, co wyjdzie teraz. No, wychodzi fatalnie póki co. Sinesha, Bowl.
No nic nie widać tych tutaj tego dwa razy, czyli tych 5 i 6 gwiazdek. Jest Lugia czterogwiazdkowa, Grazur, tylko jedna gwiazdka. Tego czempiona akurat mam. No nie. Nie bardzo. No i Painkeeperka dwie gwiazdki to też mnie w żaden sposób nie urządza. Więc jeszcze 5 pojedynczych szybko przeklikajmy. Jest jakiś epik, ale słabiutki. Jedna gwiazdka, nic ciekawego. A może by mi się tak Komidus sześciogwiazdkowy trafił. O, Banshee. Ciekawe, ile ja mam na niej gwiazdek, bo akurat tą rarkę mam zrobioną, używałem ją gdzieś tam w Secret Roomach w Doom Tower, więc zaraz sprawdzimy, czy to jest do niej wzmocnienie, czy ona już miała tyle tych gwiazdek. No i ostatnia z tych małych duszyczek. Tak to sobie zrobimy. No nic tu ciekawego nie wpadnie. Zobaczmy. No Banshee tak, Banshee zyskuje tutaj na swoich gwiazdkach. Rzeczywiście z 3 na 6. Lugia też zyskuje, to też jest taki całkiem spoko epic z Block Revive'em, to co się może czasem przydać, a właśnie o i Grazur, no nawet tą jedną gwiazdkę, chociaż mu jakiś blessing można będzie dać ewentualnie. O, Toragi, no ale to tylko jedna gwiazdeczka dla niego. W sumie nawet nie kojarzę, żebym go gdzieś grał. No dobrze, słuchajcie, teraz te średnie dusze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może tutaj coś ciekawego wpadnie. Zaczynamy od epika. Tilesia, 4 gwiazdki. Chyba mam na niej więcej już tych gwiazdek. Jeszcze żaden mityk nie wpadł właśnie. No nie to, żebym miał jakieś zastraszające ilości mityków, ale gwiazdek do mityków nie można kupić, a mój Komidus jest zupełnie, zupełnie bez. O, Occult Brawler to mój Poisoner razem ukośnik z Frozen Banshee z wczesnogry. Już go nigdzie nie gram, a Frozen Banshee de facto została w mojej drużynie na Clan Bossa. Przynajmniej w takiej wersji, gdzie trzeba wykorzystywać rarkę. No słabo z tych małych duszyczek leci póki co. Nie było żadnej legendy i żadnego mityka tutaj. Jeszcze dwie szanse. Ten No i nadal to się nie zmienia. Tej pani to nawet nie mam zrobionej. Czy tu coś jeszcze ciekawego mnie czeka? Jest legenda. A, Saito. No niby mam Saito, ale nie używam go za bardzo, ale dla niego to jest 4 gwiazdki z zera, więc może go sobie tam gdzieś odświeżę. Okult dostaje full gwiazdek. Fajnie wygląda. No sio, szybciutko. I tu jeszcze jest jakiś Taurus. Też gdzieś tam w trakcie budowy. Już czasami buduję takich czempionów w tych ciągłych Champions Trainingach, że nawet sam do końca już nie kojarzę. 40 tysięcy punktów. No nie jest to za dużo, żeby tu gdziekolwiek dojść. Już sama nawet dusza kosztuje 50 tysięcy. Słuchajcie, może zrobimy tak, zobaczymy, na co mnie stać, jeżeli chodzi o te średnie dusze. No nie jest ich dużo, ale jeszcze 7 zakupię, a już potem sobie przeklikam tą właśnie ścieżkę i zobaczę, czego mi brakuje, ale filmik skończymy po tych 7 duszach. Zobaczymy, chociaż na duże też by mnie było stać. No ale zobaczmy, co tu wypadnie. Nawet nie sprawdziłem, ile one są punktowane. No ale jak tak będzie lecieć, że po prostu nic, no to chyba nie ma sensu z wszystkich zasobów się tutaj wyprztykać i po prostu nic z tego nie mieć. Ta wishlista to w ogóle ja nie wiem, chyba lepiej usunąć z tej wishlisty i będzie większe prawdopodobieństwo jednak, że coś tam wpadnie, bo jakiejś dobrej duszy na zawodnika z wishlisty to ja już dawno, dawno, dawno nie widziałem. No, rarki i epiki. No tą panią to akurat lubię, ale duszę do niej chyba już taką mam generalnie. No nie, nie podoba mi się to za bardzo. A cieszę się, że chociaż gościom tutaj coś wpadło. No, co do moich tych legend, które tu widzieliście, to nawet nie wiem. No 4 gwiazdki dla Cold Heart już na moim etapie to mogłoby być coś lepszego. No tu nawet nie mam tej Cold Heart, żeby coś ją wzmocnić, czyli tutaj nadal nic ciekawego nie wpadło.
Słuchajcie, zobaczmy, ile kosztują w ogóle. No 51 tysięcy, ale tu jeszcze trzeba by doklikać do którejś duszy. Oczywiście na dwie nie będzie mnie stać. I jak to w ogóle wyglądało? 1500 punktów, a za dużą jest 7,5 tysiąca. Tu jeszcze zawsze można jakieś książki pozgarniać, no bo kurczaki to niekoniecznie. Ach, już. Kupmy sobie chociaż takich. Ciągle nie to klikam, co trzeba. 6 mógłbym kupić po 7,5 tysiąca. A słuchajcie, kupimy 3, żeby się tak nie wypłukać, ale to już jest ostatnie. Ja już i tak trochę irracjonalnie gram w tą grę, więc zobaczmy. Może chociaż z tych dużych coś wpadnie, choć historycznie nic mi z tych dużych nigdy nie wpadało, ale zawsze kiedyś ten los może się w jakiś sposób odmienić. No Lugia to już dzisiaj była, ale dostanie dwie gwiazdki więcej. No czy będzie chociaż legenda, no bo to już jest... No jest. Ale teraz kto? No jest dwóch podobnych. To jest chyba ten, którego mam. Zresztą tu jest ta koronka taka umieszczona, ale nie używam tego czempiona za bardzo. No ale 6 gwiazdek dostanie. No tak jak mówię, lepiej chyba byłoby te wishlisty zlikwidować. No i tutaj Endalia, której nie mam zrobionej, więc tylko dla punktów, no tak, ten jest, wzbogaci się tutaj o solidną duszę. Wampir, taki trochę Blood Gorge. No i Lugia, która dzisiaj awansowała dwukrotnie. Słuchajcie, no już nie będę Was tutaj czasu zabierał wyklikiwaniem tej ścieżki. Zaraz sobie pomyślę, jak te 73 tysiące punktów dobrze spożytkować. No ja już tu zdążyłem w sumie na sam koniec, ale gdyby ktoś tam jeszcze sobie coś przezywał, no to powodzenia oczywiście życzę. Zostawcie łapkę, jak możecie. Trzymajcie się. Cześć.